Kurde, jak zacząłem nagrywać, to akurat przestał śpiewać. Taki koleś przyszedł i zaczął śpiewać po włosku. <laughs> Ale niestety zaprzestał od razu po wyciągnięciu kamery. Nie wiem, czy oni to nagrywali, czy nie. W ogóle jaka dzisiaj sytuacja mi się spotkała. O! Ech, za daleko poszedł, nie słychać. A w ogóle jaka sytuacja dzisiaj spotkała. Siadłem sobie tutaj na tym pomniku, jak zawsze na fontannie. Zajadłem sobie kanapkę i podchodzi do mnie Włoszka i się pyta: ty chyba nie jesteś Włochem. Mówię, że nie, nie jestem Włochem. Ona mówi, tu nie można jeść. No jak to nie można jeść? Dużo ludzi tu przychodzi i je. No nie, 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 to jest pomnik, tutaj trzeba wszystko dbać, tu nie wolno jeść. I stoi nade mną i wiesz, i mówi, żebym sobie poszedł tam na rynek. Ja tak się patrzę, rozglądam, no akurat w tym momencie nikt nie je. Mówię, dobra, to se stanę tu pod schodami i tu będę sobie jadł, nie? Żeby się nie kłócić, ale już mnie zdenerwowało takie, wiesz, no głupie zachowanie, że nie mogę jeść. I sobie stanąłem tutaj na dole i sobie zajadam i ona zeszła i sobie idzie i jest tam jak ta latarnia. I patrzę, rodzina przyszła z dziećmi, o właśnie tak jak tutaj. Jakaś para przyszła i wiesz, i zaczęli wszyscy jeść. Ja ją gonię w ogóle, wiesz, ona widzi, że gonię ją, odwraca się i ucieka ode mnie, normalnie ucieka ode mnie. Dogoniłem ją, mówię, stój, stój, stój. Czekaj, chodźmy, wróćmy, powiedz to samo dla tej rodziny tutaj z dziećmi, co tutaj teraz właśnie sobie urządzają przerwę i sobie zajadają, dla tej pary, co tam siedzi i sobie też urządzają. Nie, nie, bo to nie było tylko do ciebie, tu jest taki pomnik, ja to zgłoszę tutaj na policję, to wszystkich tutaj. A mówię, chodź tutaj teraz ze mną, podejdź, bo ja chcę to usłyszeć, jak ty mówisz, to ty włoskiej rodzinie to samo, co do mnie powiedziałaś. Nie, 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 nie. I się odwróciła i szybkim krokiem ucieka. W ogóle, ty, taka sytuacja mnie spotkała. <laughs> Wesoło w Rzymie. Dobra, mała przerwa. Zdecydowanie lepiej jest, że mam już ten ściągacz do płynu. Po pracy tylko zlałem wodą, posprzątałem, pomyłem, ściągnąłem i jest zdecydowanie lepiej. Ślizgawica taka zniknęła, ten płyn zszedł, no trzeba było mi to od początku robić. No nic, przerwa, zajadamy i zaraz robimy rundę numer 2 i wracamy do domu. Dzisiaj przyszła policja przykontrolować nas tutaj, żeby nie zaczynać za wcześnie, tylko godziny <laughs> startu są o 4 i o 4 zaczynać. Ale dobrze, że młode kobiety pierwszy raz tu były. Odkąd ja jestem, to tylko upomnienie jest. To już moje drugie upomnienie, tak jak jestem 2 miesiące. No, to jeszcze do mandatu trochę zejdzie.
No ale no szkoda, no szkoda. Myślałem, że szybciej skończę. W sumie 40 minut zostało, żeby wystartować, ale ciemno będzie. No ale czasami tak bywa. Wczoraj nie było, dawno ich nie było tak naprawdę. Także musieli przyjść. A ja tak teraz sobie się zastanawiam. Grudzień niedługo nam zleci. Styczeń będzie cichym miesiącem, więc w styczniu chyba gdzieś pojedziemy na wakacje. Trzeba odpocząć. I tak teraz się zastanawiam, gdzie można by było polecieć na wakacje w styczniu. I myślałem, że może polecieć do Tunezji i Maroko. 2 tygodnie w Tunezji, 2 tygodnie w Maroko. I sobie wrócić w lutym. Albo 2 tygodnie w Albanii i 2 tygodnie w Czarnogórze. Nie wiem, co by było lepsze. W Afryce jeszcze chyba nigdy nie byłem. <laughs> Chyba jeszcze nigdy. No nigdy nie byłem. Chyba kurde na ten styczeń do Afryki. Czemu nie? Maroko, Tunezja. Brzmi egzotycznie. Można spróbować trochę kawy, jakie tam piją. Może jakieś potrawy, nie? A co wy byście wybrali? Bałkany czy Afrykę? Chyba odpowiedź jest jasna. No dobra, no to siedzę i czekam. 40 minut. Muszę zadzwonić do Lucji, że dzisiaj wcześniej do domu nie wrócę. Aj, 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 aj. No nic.
He's taking each one, going to find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù.
I to jest klimacik włoski. Święta, muzyka, pełno ludzi. No ja kończę, to był naprawdę fajny dzień, ale jestem na maksa głodny, także... Nie. Wracamy naszym tramwajem do domku. Głodny jestem, ale zadowolony. Jeszcze jutro jeden dzień i potem 2 dni wolnego, także przejdziemy się na jakąś kawę, rogalika czy coś smacznego. Nic takiego się wielkiego nie przydarzyło w pracy, co mógłbym skomentować. Jedyne to, że kobieta przyszła z dziećmi, z mężem i miała psa. Puściła dzieci tam, żeby się bawiły, ale ja cały czas patrzyłem, bo ten pies tam biegał. Zawsze trzeba zwracać uwagę na psy, czy są na smyczy, czy nie i tak dalej. No i tak kobieta w ogóle nie interesowała się, co się dzieje. Siedzi w telefonie cały czas i pies się po prostu zesrał pod nogami dla niej.
Idziemy tutaj, grupa, wiesz, dzieci, tak sobie myślę, no ona sobie zaraz sobie stąd pójdzie, no a gówno zostanie, jakieś dziecko się wywróci, pośliźnie, czy inni wejdą, no nie może być, nie, jedziemy się, pies zesrał w ogóle w tłumie, kurde, dzieci. No i tam pokazuje, pokazuje, nie? Niech spojrzy pod nogi. Ona w ogóle nie jarzy, ona patrzy się na mnie, że co od niej chce, nie? Jej pokazuje, że na psa i pod nogi, bo nie chce mówić tam, wiesz, po włosku, że się zesrał, że gówno leży, żeby posprzątało, nie chce mówić, tylko wskazuje. Ona w ogóle nic nie jarzy, nie patrzy w ogóle na co pokazuje, tylko aż wszyscy się w ogóle zatrzymali, bo ja już przestałem robić bańki. Wszyscy ci ludzie już w ogóle patrzą, co ja robię, zajarzyli w ogóle, o co chodzi, a ona nie. Ona w ogóle opętana, ona patrzy, że co ja psa chcę, nie? I aż facet powiedział, że pies się zesrał, żeby posprzątać gówno. I ta wzięła z wielkim oburzeniem, lecz posprzątała, tak? Wzięła woreczek, posprzątała, wyrzuciła i od razu za dzieci za ręce i poszła oburzona, w ogóle nie zwracając uwagi. No, trochę się upokorzyła, no, trochę ją upokorzyłem w tym tłumie ludzi, no ale no, pokazywałem delikatnie, żeby zajarzyła, o co chodzi, żeby nikt tego nie zauważył, że sobie posprzątała i byłoby dobrze, ale nie. No, to tylko tyle się takiego przydarzyło, a tak poza tym to nic. No dobra, lecimy. <laughs> Taka historia z roboty. A teraz z ciekawości wam pokażę, co kupiliśmy za 80 zł. I sami sobie powiecie, czy to dużo, czy mało. W ogóle oliwa z oliwy mnie zastanawia, ile kosztuje w Polsce. Bo tutaj litr oliwy z oliwy extra virgin 5,50 euro, czyli 23 zł. Jogurty zwykłe waniliowe, jogurty greckie, proteinowe o dwóch smakach, gran panada pasta, dwa jabłka, pudełeczko krewetek, czosnek, makaron i pietruszka. 80 zł. Dużo czy nie dużo? Litr oliwy z oliwy extra virgin i krewetki. No, a teraz kolacja. Dobra, jestem już po kolacji, ale jeszcze dzisiaj zdecydowałem wam pokazać, co jestem w stanie kupić za 5 euro u naszej lokalnej piekarni. Chodźcie, zobaczymy. Ludzi pełno wciąż. Jesteśmy na miejscu.
Wiecie co, było tyle ludzi, że wyłączyłem kamerę, bo jej trochę to zajęło, ale mam takie dwie torby. I już w domu wam pokażę, co można kupić za 5 euro w naszej lokalnej piekarencie. Small bread.
Ah, full of bread. So we don't need to buy bread tomorrow. Ah, focaccia.
Popatrzcie.
So gonna be first pizza for me.
Dwie takie wielkie pizze. One na pół złożone są dwie. Siatka małych bułeczek. Focaccia.
Smells so good. What is this?
No, some croissants for the tea and food.
Ah, some sweet. Oh. Oh, food. Oh, so we don't need to make a shopping tomorrow. Some lasagna. Okay. Oh, some fish.
Some sauce, veggie,
Oh.
some chicken, and there's pasta.
Uh-huh. Okay. So easily 1-2 days.
No, ravioli.
Oh. Oh my god, ravioli.
No i to wszystko nas kosztowało 5 euro. Chyba tanio, co? Chyba się opłacało, nie? Cały dzień jedzenia jutro mamy.
It's very good dish.